Tu gdzieś powinien być. Albo na sajdzie już? Mogą być już na sajdzie.
One friendly operator remaining.
Bo jesteś sam, nie? Dobrze, myślałem, że są na sajdzie. Na dole chyba typ. Jakiś. On tu kurwa zajebał piksel.
Pierdolę.
Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Odrzuciłeś go! A nie, to twojego żeś zrzucił.
Kurwa, też w ścianę.
Na A będzie paka.
One Op four remaining. Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
Na dworze będzie typ. Masz defa. Defuj! Defuj! Nie masz czasu chyba. Od spodu. Nie zdążysz.
Kur...
The bomb was defused. Op four wins.
No bo ona może tak wchodzić. Jak już usłyszałem linkę, to mówię hacz.
Nice one. Nice one. Very good clutch.
No piksel złapała. Złapał
Nice.
No
cię piksel.
Nice kill.
framuga, no.
One friendly remaining. Down to fifteen seconds. Time expires in ten seconds. Five seconds left. Op four has located a bomb. Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Op four, last stop standing.
Located the defuser. Destroy it.
Well played, dude.
You have disabled the bomb defuser. Good work. Mission successful.